I'm sure you've heard this question before, haven't you?
Cześć, słuchajcie, przede mną kawałek, który powstał w ramach kursu Ableton Live 12, a chcę powiedzieć Wam, co nowego w wersji 12.1.
Oh, darling, what is the meaning of life?
A sporo się wydarzyło, bo między innymi mamy Auto Shift, czyli coś w rodzaju autotune. Niektórzy mówią $200 w kieszeni, bo możemy zrobić korekcję intonacji, a także harmonizować, reharmonizować wokale. Jest nowy limiter, więc już użytkownicy Abletona nie muszą się wstydzić tego podstawowego limitera. Jest sporo, sporo zmian w przeglądarce, gdzie sieci neuronowe robią jeszcze większą robotę. Niewiele osób to akcentuje, ale według mnie to jest jedna z największych zmian tutaj. No i cała masa innych drobniejszych rzeczy, o których postaram się powiedzieć. Jest nowy sampler perkusyjny, także zaczynamy. I posłuchajmy w takim razie może wokalu. Umieszczę sobie teraz na ścieżce wokalu Auto Shift. To jest nowy efekt. Przeniosę go może przed inne efekty. No i zobaczcie, tak się prezentuje. W tej chwili mam oczywiście ścieżkę poddaną już działaniu Autotune, więc, ale możemy na przykład wybierać dźwięki poprzez właśnie custom. I jeżeli one są strojone, to oczywiście czas tego dostrajania jest tutaj kluczowy przy tym wygładzaniu. Bardzo fajnie to działa. Oczywiście możemy też wybierać skalę. Ja na przykład wiem, że mój utwór jest w skali adoryckiej bądź C lidyjskiej, jeśli wolicie. Ale mogę też wybrać na przykład C pentatoniczną, w tym przypadku raczej durową, i zmieniać na przykład, przestrajać tą melodię, ale dźwiękami skali. Czyli zmieniam tylko stopnie, zobaczcie. Mogę też regulować wysokość dźwięku i formant. No i oczywiście to rozpoznawanie działa dla dźwięków wysokich, średnich i basowych, przy czym oczywiście elementy wokalne zawsze występują niemal w środku. A więc w ten sposób mogę na przykład uzyskać coś kompletnie, kompletnie innego i wydaje mi się, że brzmi to naprawdę, naprawdę ciekawie. Ale mógłbym, słuchajcie, także stworzyć sobie ścieżkę MIDI, uzbroić ją oczywiście do nagrywania, sprawdzę tylko skalę, niech będzie to skala na przykład C lidyjska, a więc zawierająca dźwięk F, tryb in-key. I teraz przechodzę do ustawień ścieżki, czyli tutaj, zobaczcie, muszę włączyć sobie sidechain MIDI, wskazać moją ścieżkę MIDI, następnie wybieram tryb polifoniczny do 8 głosów i teraz, kiedy przełączę się już na tą ścieżkę, będę mógł grać. Zobaczcie.
Pojawił się także, słuchajcie, nowy limiter, w zasadzie przeprojektowany i on uruchamia się domyślnie w miejsce starego limitera, tyle że w trybie Legacy, a więc w trybie Legacy zdaje się, że działa tak jak stara, więc nie powinniście, ładując starą sesję, usłyszeć zmiany. Natomiast faktycznie nowy brzmi nieco gładziej, bo przed chwilką już go słuchałem. Także możemy sobie teraz porównać look ahead ustawiony na 3 milisekundy, tryb standard, zwiększę input gain, tak by uzyskać ekstremalnie duże wzmocnienie. No może obniżę sobie sufit do minus 3 dB, tak abyśmy mogli sobie komfortowo porównać oba tryby, a więc zaczynamy od Legacy. I stary tryb. A zatem słychać, że w nowym trybie brzmi to troszkę gładziej, jest mniej zniekształceń, mniej przesterowania. Jeszcze większa różnica zdaje się jest w trybie soft clippera. Posłuchajmy, stary tryb. Tak, nie jest, być może ten sygnał jest odrobinę cichszy, ale rzeczywiście znacznie mniej zniekształceń, działa to po prostu płynniej, łagodniej, także to wygładzanie jest lepsze. A jeśli ręcznie ustawimy dłuższy czas powrotu, to brzmi to po prostu bardzo, bardzo czysto. Dodano także tryb mid-side i wówczas zwykle w pierwszej kolejności kompresowany jest, czy limitowany jest sygnał L plus R, czyli to, co mamy w mono, ale ja uważam, że to prowadzi bardzo często do takiego pompowania przestrzeni, kiedy mamy sygnał mid silnie kompresowany, wychodzi nam side w miejscach, w których niekoniecznie chcielibyśmy, żeby wyszedł, także ja bym raczej był ostrożny, jeżeli chodzi o te tryby. Raczej stosowałbym ten limiter w trybie LR z linkowaniem obu kanałów od 50 do 100%, taka jest moja rekomendacja. No ja zazwyczaj korzystam z trybu True Peak i ustawiam sobie ten potencjometr na minus pół decybela, co zazwyczaj jest wystarczające, choć nie do końca zgodne z tym, co proponuje Europejska Unia Nadawcza, ale z moich doświadczeń wynika i moich znajomych masteringowców, że tak właśnie można robić i że to się sprawdza. Kolejna zmiana tyczy się zasadniczo drum racka, choć nie do końca.
Wprowadzono po prostu nowy instrument, który nazywa się po prostu Drum Samplerem. Drum Sampler. No i domyślnie on jest przeznaczony do stosowania właśnie w ramach drum racka, tak? Czyli do wyzwalania próbek. No i powiem szczerze, że mam mieszane uczucia. Rzeczywiście jest fajny, łatwy w obsłudze. Może spróbuję w takim razie załadować Wam jakąś stopkę, tak abyśmy mogli sobie z czymś podziałać. Piszę sobie kick i poszukam jakiejś stopy. Cóż to by mogło być? No niech będzie coś takiego. Więc mam stopkę. No i teraz oczywiście mam podstawowe parametry. Mogę zmienić punkt startu, długość, uproszczona obwiednia. No oczywiście jest możliwość transpozycji, jakiegoś strojenia, no ale to, co tutaj jest głównym, no oczywiście są filtry i taka podstawa, jeżeli chodzi o sterowanie velocity, ale to, co jest nowego tutaj, to, co jest cennego, to zobaczcie może w zbliżeniu, to te moduły tutaj, a więc suboscylator, który pozwala nam ustawić niejako sinus, taką harmoniczną dodatkową, żeby pogłębić brzmienie danego instrumentu. Dosyć fajnie to działa, jest też efekt szumowy. Jedyne co szkoda, że nie da się używać ich jednocześnie. Ja na przykład chciałbym mieć możliwość użycia jednocześnie suboscylatora, bitcrushera, czy też szumu. Jest też obwiednia, która całkowicie może właśnie nam tą stopkę zmienić, bardzo, bardzo się przydaje i to rzeczywiście super działa. No, główny mój zarzut dotyczy tego, że po prostu nie pomyślano o tym, by móc te efekty sobie łączyć. A zresztą podstawowy moduł Simplera jest na tyle rozbudowany, że w zasadzie wszystkie te funkcje w większości już były, za wyjątkiem tych efektów. Z ciekawostek, Live 12 w ogóle mocno zoptymalizowany pod kątem obsługi wyłącznie za pomocą klawiatury. Trochę też z myślą o osobach niewidzących czy niedowidzących. I zobaczcie, mogę na przykład teraz Enter, powinno to zadziałać, o, narysować sobie na przykład automatyzację. Także no, działa to dosyć ciekawie. No i naprawdę, naprawdę dużo da się tutaj zrobić. Nawet chyba szybciej niż myszką. Wreszcie jest także historia zmian. A zobaczcie, View, Undo History i teraz w tym segmencie znajdziecie wszystkie zmiany, których wykonaliście, a zatem można się tutaj pomiędzy tymi zmianami poruszać, wrócić do dowolnego miejsca. Bardzo fajna rzecz. Jeśli oglądaliście mój kurs Ableton Live 12, pamiętacie pewnie, że poświęciłem mnóstwo uwagi przeglądarce, bo sprawne posługiwanie się nią tak naprawdę decyduje o tym, czy znajdziemy dobre dźwięki szybko, sprawnie i czy będziemy czerpali przyjemność po prostu z działania z programem. Także tutaj w wersji 12.1 jeszcze jedna fajna zmiana, otóż jest opcja Auto Tags. Zobaczcie, do tej pory było tak, że kiedy szukaliśmy jakiegoś brzmienia i to od razu zaznaczyłem sobie w filtrach, że szukam sampli, znajdowaliśmy sample. I program pozwalał nam także znaleźć sample podobne, które miały podobną na przykład obwiednię i tak dalej. Ale teraz producent poszedł jeszcze o krok dalej, bo na przykład nasze próbki, załóżmy, szukam sobie stopy, zobaczcie, są rozpoznawane jako stopy. Sprawdzałem też na przykład, wpisałem sobie Rhodes, zobaczcie, to jest próbka, którą zagrałem kiedyś na Korgu SV1 i ona została poprawnie oznaczona przez oprogramowanie jako Electric Piano, czyli program rozpoznaje różne typy instrumentów. Dość niesamowite, więc odpada nam, słuchajcie, cały ten proces tagowania, podporządkowania naszych przepastnych bibliotek, bo sieci neuronowe po prostu robią to za nas. W dodatku pomagają nam później znaleźć podobne dźwięki w całej bibliotece, która może liczyć setki tysięcy próbek, tak jak w moim wypadku. Co ciekawe, słuchajcie, to przeglądanie także poprawiło się, jeżeli chodzi o efekty, pluginy. Zobaczcie, jeżeli wybrałbym sobie teraz z lewej strony w przeglądarce plugins, to mogę oczywiście, tak jak do tej pory, wybrać sobie efekty audio. Przypuśćmy, że szukam wyłącznie pluginów VST2, mogę określić firmę, ale nie muszę. No i kiedy wpiszę sobie na przykład pogłos tutaj na górze, a więc wpisałem sobie tutaj reverb, zobaczcie, że po wybraniu pluginów pojawią się wtyczki, nie tylko te, które mają w nazwie reverb, ale także PSP Nexcellence, PSP 2445 i cała masa innych wtyczek pogłosowych. Także odczytywanie z metadanych po prostu działa. I jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, też super. Zobaczcie, kiedy mamy tutaj, przypominam, Ctrl-Alt-4, otwarty na dole ten widok, to możemy również powiększyć przeglądarkę do rozmiarów całej wysokości niejako. Służy do tego funkcja Full Height Browser. Zobaczcie, teraz przeglądarka ma całą wysokość i mogę tak naprawdę bardzo swobodnie pracować z programem, mając cały czas pełny widok i łatwe wyszukiwanie.
Zmian jest trochę więcej, ale nie zdołałem ich wszystkich omówić w tak krótkim czasie. Jest Bass Shaper, nowy wariant saturacji w saturatorze, szczególnie nakierowany na przetwarzanie brzmień 808-kowych. Jest też sporo zmian, jeżeli chodzi o edycję MIDI, takich drobnych, łączna edycja, dzielenie MIDI. Mamy też wsparcie dla MPE, między innymi pojawiło się Glissando, LFO, a także możliwość aplikacji wzorców rytmicznych do całego projektu. Część z tych zmian już omówiłem, część dotyczy takich rzeczy jak CC Control, możliwość nauki komunikatów otrzymywanych, no i drobne zmiany we wtyczkach, na przykład wygładzanie w wariancie Repitch wtyczki Echo, dodatkowe funkcje syntezatora Melt, sidechain w envelope followerze i tak dalej, i tak dalej. Także jest troszeczkę więcej zmian. Będzie można też dodawać własne akordy, na razie jednak poprzez JSON format, a więc nie widzę tego zaimplementowanego na przykład w postaci MIDI Learn, ale to już jest coś. Nowa wtyczka Recombine, no i cała masa różnych drobnych rzeczy. Także zapraszam na mój kurs i zapraszam na warsztaty.